Witam na moim pierwszym filmiku audiodeskrypcją. Mam na imię Artur. Jestem w białej koszulce z czarno-białym nadrukiem dziewczyny na motocyklu. Od pasa w górę ją widać. Widać bak, kierownicę motocykla, logo Harley Davidson. Ma rozpuszczone włosy i tatuaż na ramieniu. Ciekawostką jest to, że tatuaż zmienia się w kolorowy, gdy wyjdę na słońce w tej koszulce. Włosy mam długie, za linię ramion, brwi wąskie, oczy ciemne, baki krótko przystrzyżone do linii szczęki, szarmancki uśmiech, kartoflany nos. Każdy filmik na moim kanale zaczynam nagraniem zespołu Demono, Moje miasto nocą oraz pokazaniem miejsca, w którym nagrywałem filmik. Widzimy teraz halę widowiskowo-sportową. Przed nią duża przestrzeń parkingu ogrodzonego, który jest otwierany tylko w dniu meczu. Hala jest w dwóch kolorach szarości. Po bokach ma duże wysunięte klatki schodowe, oszklone, więc widać, jak z poziomu 0 na poziom pierwszy i drugi idą schody. Po środku widzimy wejścia. Są to wejścia przy kasie biletowej 1 i z drugiej strony, a po środku wchodzą jednym wejściem VIP-y, innym osoby na bilety, jeszcze innym osoby na karnety, a wszyscy naraz wychodzą, aby była przestrzeń. U góry widzimy małe okienka, w skali hali są małe. Są tam pomieszczenie sekretariatu, sali konferencyjnej, pomieszczenie kierownika, aneksu kuchennego, korytarza. I na poziomie drugim bardzo duże przeszklone okna, które są na korytarzu. A tuż za tymi oknami są najwyżej położone miejsca siedzące na hali przy tak zwanej jaskółce. I za nimi jest szereg takich dużych szyb, tak jakby z pleksji w kolorze nieba. Za chwilę pojawi się animowany tytuł filmiku Blind Tenis, tenis dla niewidomych i słabowidzących, a ja przejadę moim wózkiem inwalidzkim w lewą stronę hali do barierek. Z poziomu 0 będzie widać poziom -1, wyjazd z garażu oraz mnie przy korcie tenisowym.
Witam na moim kanale YouTube. Teraz widać mnie, jak siedzę na wózku inwalidzkim, na dużym zoomie. Kamerka będzie odjeżdżać i pokazywać w całej okazałości kort tenisowy, wyjazd z parkingu podziemnego i majestatyczny budynek hali widowiskowo-sportowej. Mam na imię Artur i chciałem Was dzisiaj zabrać na halę widowiskowo-sportową, na kort tenisowy, który jest za moimi plecami. Przez całe wakacje miałem przyjemność nagrywać osoby niewidome, jak uczą się grać w tenisa. Teraz pójdziemy na kort i obejrzymy kolejne zajęcia z moim kolegą, trenerem Pawłem Chobotem. Zapraszam.
Dzień dobry, nazywam się Paweł Chobot, jestem instruktorem tenisa i blind tenisa.
Na pierwszym planie widzimy trenera Pawła w białej koszulce z napisem ATNiS, Akademia Tenisa Niewidomych i Słabowidzących. Jest to osoba młoda, wysportowana, sympatyczna z buzi, jedynie kilka siwych włosów świadczy, że jest już osobą dojrzałą. W tle widzimy cały kort tenisowy po jego długości. Nawierzchnia jest w kolorze trawy, a środek kortu boiska jest w kolorze cegły. Są tam uczestnicy, którzy w trakcie, gdy Paweł będzie mówił, będą wykonywać jakieś czynności.
Obecnie prowadzę zajęcia na hali Centrum w Dąbrowie Górniczej. Blind tenis jest to tenis ziemny dla osób niewidomych i słabowidzących. Zajęcia prowadzone są dzięki Fundacji Widzimy Inaczej, która stworzyła projekt Akademia Tenisa Niewidomych i Słabowidzących,
Przed chwilą pojawiło się logo Fundacji Widzimy Inaczej oraz logo ATNiS, Akademia Tenisa Niewidomych i Słabowidzących.
który współfinansowany jest ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
Teraz widzimy trzech uczestników zajęć oraz trenera Pawła, który podpowiada im, jak mają wykonywać serwis. Jednemu z uczestnikowi podaje piłeczki, a dwie osoby są słabowidzące i biorą same piłeczki z koszyka.
Mocniej, Adaś, mocniej. Piłkę musisz mocniej tą rakietą. Tak, tylko za bardzo idzie w prawo. Musisz ją bardziej na środek.
Kasia za bardzo w prawo, nie na pole. O, to jest twój kierunek uderzenia piłki. Kasia dobrze, Jurek siatka.
Nazywam się Jurek. Na treningi przyjeżdżam z Jaworzna.
Teraz na pierwszym planie przez chwilę będziemy widzieli Jerzego, który będzie opowiadał o sobie. Jest w czerwonej koszulce z napisem Polska, krótko obcięty mężczyzna. Widać, że jest dojrzały, doświadczony.
Trochę czasu mi to zajmuje.
Widać jego próby wykonania serwisu.
O projekcie dowiedziałem się z internetu. Tam był numer do trenera. Zadzwoniłem, umówiliśmy się i od maja praktycznie co tydzień chodzę
Na tym ujęciu widzimy, jak Jerzy ćwiczy forehand na sucho, machając rakietą w powietrzu.
i gramy. Bardzo mi się to podoba. Staram się być aktywny. W ogóle nie tylko gram w tenisa, dużo chodzę z kijkami.
Teraz trener podaje piłeczkę Jerzemu i będzie ćwiczył forehand z piłeczką, przebijając na drugą stronę boiska.
W tym roku również, jak co roku jeździłem na tandemach, byłem na kajakach, ale ten tenis mnie pociąga.
Teraz trener rzuca piłeczkę Jerzemu na jedno odbicie od ziemi, a Jerzy odbija forehandem.
To jest fajna sprawa. Kiedyś, jak jeszcze widziałem, to grałem w tenisa na normalnych kortach, ale to już była prehistoria, bo praktycznie gdzieś 20-30 lat temu. Teraz na nowo wracam. No, treningi są bardzo fajnie prowadzone, jest fajna grupka, miła atmosfera. Natomiast to, co tutaj robimy, to pomaga mi w tym, że po prostu pracują również inne partie mięśni,
Jerzy ćwiczy serwis, przebijając piłeczkę na drugą stronę kortu.
bo to zupełnie jest inaczej, kiedy się na przykład chodzi z kijkami, czy kiedy jeździ się na tandemie, czyli na rowerze dwuosobowym, z przodu osoba widząca, z tyłu taka jak ja z dysfunkcją wzroku. Ten tenis mnie pociąga, chciałbym tu chodzić jak najdłużej, aczkolwiek teraz, ponieważ dość szybko zapada zmrok, a jestem osobą słabowidzącą, mam trochę problemu tutaj z dojściem do hali sportowej
Jerzy na pierwszym planie z rakietą w ręku opowiada.
z przystanku, ale myślę, że w ciągu najbliższych 2-3 tygodni to opanuję i będzie dobrze.
Na pierwszym planie Kasia w białej koszulce z małymi animowanymi lwiątkami. Długie, gęste włosy spięte w koka, bardzo radosny uśmiech, błyszczące oczy. Młoda, wysportowana dziewczyna.
Mam na imię Kasia, pochodzę ze Jastrzębia Zdroju. Trenuję tenis w Fundacji Widzimy Inaczej, w projekcie Fundacji Widzimy Inaczej.
Kasia ćwiczy serwis, podrzucając piłeczkę do góry, przebija ją na drugą stronę kortu.
Po prostu ta forma tenisa, tej odmiany sportu bardzo mnie interesuje i chciałam po prostu spróbować swoich sił w tym sporcie.
Po dobrze wykonanym serwisie trener Paweł odbija piłeczkę, do której biegnie Kasia.
Trenuję od kilku miesięcy. Mam nadzieję, że z jakimś efektem w przyszłości.
Na pierwszym planie Adam, młody, wysportowany mężczyzna, krótko obcięty, ciemne włosy, uśmiechnięty od ucha do ucha, w koszulce z napisem Sunset, z palmami, radosna, tak jak on koszulka.
Mam na imię Adam, mieszkam w Jastrzębiu-Zdroju. O projekcie tenisa dla niewidomych dowiedziałem się od kolegi, który również jest niewidomy.
Adam, nie podrzucając, ale trzymając piłeczkę w dłoni, robi zagranie serwisowe, przebijając ją na drugą stronę kortu.
Trenujemy już kilka tygodni. Bardzo, bardzo, bardzo nam się podoba ten sport. Jest bardzo fajny trener. Jest w stanie nam wszystko wytłumaczyć. Jest cierpliwy. I
Trener Paweł wyjmuje piłeczki z koszyka, podaje do serwisowania przez Adama.
ogólnie no, mamy nadzieję, że będziemy się realizować po prostu w tym sporcie. Miejmy nadzieję, że za jakieś może kilka miesięcy może wystartujemy w jakimś sparingu
Adam z uśmiechem na buzi na pierwszym planie opowiada.
czy w jakichś zawodach, żeby się po prostu sprawdzić, ile się nauczyliśmy przez ten czas.
Trener Paweł trzyma w ręku makietę kortu, a drugą ręką dłoń Adama, jego palce kieruje na linię i siatkę.
Tutaj, tu masz karo serwisowe i ty musisz przebić tu. I jak ty stoisz tu i pójdzie tu, tu jest out. Więc ty stoisz, nie, ty stoisz tutaj, o tu, na końcu linia końcowa i musisz przebić na karo serwisowe. Jak stoisz z tej strony, z prawej, to na prawo. W Polsce blind tenis rozwija się prężnie od 2 lat. Może teraz troszkę powiem o kategoriach i zasadach, jakie są w blind tenisie.
Trener Paweł na pierwszym planie przykucnął, aby dobrze było widać na drugim planie, jak uczestnicy grają w debla.
Zawodnicy grają w trzech kategoriach, w kategorii B1, B2 i B3.
Trener Paweł podaje piłeczki. Widać Łukasza, Agnieszkę, Magdalenę i Jerzego. Ćwiczą zagranie serwisowe.
Kategoria B1 są to osoby całkowicie niewidome. Kategoria B2 i B3 są to osoby słabo widzące.
Trener Paweł tym samym osobom rzuca piłeczkę na jedno odbicie, ćwiczą forehand.
Zawodnicy grają na korcie, tradycyjnym korcie. Różnica między klasycznym a blind tenisem jest głównie w piłce.
Trener Paweł na pierwszym planie, w tle widać kort, pokazuje piłeczkę.
Właśnie tutaj pokazałem, że piłka do blind tenisa zbudowana jest z gąbczastego materiału. W środku znajduje się plastikowy dzwoneczek z drobniejszymi metalowymi kulkami.
Łukasz, Agnieszka, Magdalena i Jerzy sami ćwiczą forehand z linii małego karo.
Zawodnicy w kategorii B1 rozgrywają mecze na mniejszym korcie. Kort jest ograniczony na kara serwisowe. W kategorii B2 i B3 kort jest skrócony. Zawodnicy grają tradycyjnymi rakietami, jednak rozmiar ich jest 23 i 25 cali.
Ci sami zawodnicy z linii małego karo ćwiczą zagrywkę serwisową.
W Polsce obecnie gra około, w drugim projekcie gra około 100 zawodników w 14 miastach. Na Śląsku zajęcia odbywają się w Dąbrowie Górniczej i w Chorzowie.
Trener Paweł na pierwszym planie. Pojawiają się animowane napisy miast.
Oraz w takich miastach jak Wrocław, Warszawa, Kraków, Toruń, Bydgoszcz. To są większe miasta, w których obecnie zajęcia odbywają się z blind tenisa.
Pojawiły się nazwy miast, których nie wymienił trener Paweł. Bielsko-Biała, Poznań, Lublin, Olsztyn, Łódź, Kwiecewo. Na pierwszym planie widzimy Magdalenę. Niska, wysportowana osoba, bardzo szczery uśmiech, włosy spięte w dla mnie nieokreśloną fryzurę. Obok stoi mąż, wyższy o półtorej głowy, siwe włosy, okulary.
Ja mam na imię Magdalena, mój mąż.
Ja mam na imię Adam,
Aha. Ja jestem zawodniczką.
a ja jestem tutaj wolontariuszem.
Aha. No i to jest tak, no to powiemy troszkę, jak to się stało, że jesteśmy tutaj.
Magda na sucho, czyli bez piłeczki, ćwiczy poprawne wykonywanie forehandu.
O blind tenisie, w ogóle o blind tenisie usłyszałam kilka lat temu w radiu, był fajny reportaż, dziewczyny jechały na Mistrzostwa Świata. I wtedy się dowiedziałam, że w ogóle istnieje coś takiego jak blind tenis. No i zamarzyłam, żeby się tym zająć, bo
Teraz Magda bez piłeczki ćwiczy poprawne wykonanie backhandu.
kiedy byłam dzieckiem i jeszcze coś widziałam, to
Przed chwilą było na sucho, teraz z piłeczką ćwiczy uderzenie forehandu.
bardzo podobało mi się gra w badmintona. Myśmy z moim bratem grali na rekordy. No więc pomyślałam sobie, że jeszcze wszystko przede mną. Poszukiwałam gdzieś sprzętu, takich piłeczek, ale nie znaleźliśmy. I zimą tego roku przez newsletter działu zbioru dla niewidomych i słabowidzących ja dostałam taką informację o Fundacji Widzimy Inaczej.
Trener rzuca piłeczkę na jedno odbicie przed Magdą, a ona odbija forehandem.
I że fundacja organizuje sekcję również tutaj w Dąbrowie. Oczywiście skorzystałam z tej okazji.
Magda ćwiczy serwis.
Jest fantastycznie, bo to jest coś, co bardzo chciałam robić. Coś, co mi daje ogrom fanu, przyjemności, świetnej zabawy, ale oprócz tego, i o tym myślę, że warto powiedzieć, że to jest też taka możliwość rehabilitacji słuchu, rehabilitacji takiej umiejętności orientacji w przestrzeni, układu przedsionkowego. To jest dla
Po udanym serwisie trener z drugiej strony boiska przebija piłeczkę, Magda nasłuchuje, gdzie ona się odbije i próbuje ją odbić.
osób niewidomych bardzo, bardzo istotne. Ale myślę też, że trzeba też powiedzieć o tym, że to jest taka przestrzeń, taki kawałek, gdzie spotykamy się my, osoby z jakąś niepełnosprawnością, z deficytem i że ten sport stał się dla nas dostępny, ale też są ludzie, którzy no, chcą być z nami i jesteśmy różni i fantastycznie się uzupełniamy. I też jest tak, że ważne jest,
Na pierwszym planie Magda w białej koszulce, bluzie polarowej z mężem, który jest w koszulce polo, dżinsach.
Trzyma piłeczkę tenisową w rękach.
Że ktoś kiedyś wymyślił ten sport. Ważne jest, że są osoby, które chcą być naszymi trenerami. Ważne jest, że są osoby, które chcą być wolontariuszami i podawać nam piłki, pomagać nam w tym poruszaniu się na korcie. No i jeszcze fajniej by było, gdybyśmy mieli jeszcze więcej sponsorów, <laughs> żeby było jeszcze więcej możliwości na treningi, żeby to jeszcze długo, długo trwało.
Na pierwszym planie trener Paweł przykucnął, aby było widać w całej okazałości kort.
Przez ostatnie 2 lata zostały zorganizowane trzy turnieje ogólnopolskie oraz 2 turnieje międzynarodowe.
Ustawiłem kamerkę przy siatce. Po jednej stronie widać Łukasza, po drugiej stronie Agnieszkę.
W ostatnim turnieju, który odbył się w Sopocie Międzynarodowym, łącznie wzięło udział około 60 zawodników, no można powiedzieć z całego świata, gdyż byli zawodnicy z Niemiec, z Meksyku, z Hiszpanii, z Włoch, no i liczna reprezentacja zawodników z Polski.
Łukasz i Agnieszka, małżeństwo, stoją obok siebie, obejmuje Łukasz małżonkę ramieniem. Wysoki, postawny mężczyzna w czapce, w okularach, niebieskiej koszulce. Agnieszka o głowę, może półtorej głowy niższa od męża. Długie, blond, spięte włosy pasują do siebie.
Łukasz i Agnieszka.
Dowiedzieliśmy się o tenisie z de facto i zaczęliśmy chodzić. Bardzo nam się podoba i myślimy, że będziemy to kontynuować dalej. Z Dąbrowy Górniczej.
Agnieszka siedzi na ławce, przywołuje psa labrador czarny o imieniu Mika.
Mika! Chodź. Chodź, super jest. Dziewczynka. To jest piesek przewodnik, który chodzi z nami też na tenisa. I cały czas sobie siedzi i czeka.
To samo zdjęcie co na początku filmiku, hala widowiskowo-sportowa oraz napis organizator i logo Fundacji Widzimy Inaczej oraz Fundacji ATNiS oraz zdjęcie trenera Pawła Chobota w czarnej koszulce z napisem ATNiS.
Dziękuję za uwagę i proszę o wyrozumiałość. Nagrywając ten filmik nie myślałem, że będę później do niego robił audiodeskrypcję. Wiem, że nie jest ona na najwyższym poziomie, ale chciałem dotrzeć do jak największej liczby osób niewidomych. Jeszcze raz dziękuję za uwagę.